Jednokrotność tego przedsięwzięcia wiąże się nierozerwalnie z tym, że to właśnie my, że to właśnie my w nim partycypujemy. Zapraszam Państwa do środka.
Mogę zagrać aniołka? O! Jestem nowym aniołkiem.
Szukaj swoich butów.
Dajesz!
Przepraszam, czy to biją? Dziękuję.
Ja dam radę wejść.
A ja tak mogę potem?
Jestem napakowany forsą.
Dlaczego siedzicie
Jestem napakowany forsą.
Jaki gościu?
Dziesięć z iloma tu w kieszeni.
Jak to nie? Zamknij się, nie potrafisz. Sorry, ja jestem... No może wiąż ten słup, bo teraz jest tak fajnie. Ale rzecz.
To ty! Taka narciarska.
A macie kurde
Jest tu jakiś chłopak o imieniu Kamil? Tak. Jest tu jakiś chłopak o, o imieniu...
Dlaczego nie zbiera? Tu jest miejsce, żeby się przekimać.
Siema, Domin.
Jeżeli ktoś zapyta mnie, skąd jestem, odpowiadam z Polski. A jeżeli ktoś zapyta mnie dokładnie, skąd jestem, odpowiadam z całej Polski. A jeżeli ktoś zapyta mnie, czy jestem z gór, odpowiadam nie, ale góry kocham. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku przeprowadziliśmy się do Jaworzna pod Warszawą, ale to już nie z własnej woli. Mieszkaliśmy w takim baraku jak ten, o wdzięcznej nazwie Buda Ruska. Wręczam panu, panie prezesie, tę oto konstytucję z dopiskiem Zgoda buduje, bo Polska jest najważniejsza. Bronisław.
A teraz pokażemy.
Na jakiej
zasadzie działa
manipulacja?
Każde z nas zostało poproszone
o wypowiedzenie
do kamery
jednego
określonego
słowa.
Nie są to
Słowa.
Zabarwione? Negatywnie.
Nie są to
Przekleństwa!
Bluźnierstwa.
Ani.
wyzwiska.
Wobec.
tego.
Nie.
Budzą.
One.
Naszego poczucia.
Nieufności.
Co?
Ciekawe.
Za.
Pomocą.
Określonych.
Słów. Możemy.
Całą grupą. Wyrazić.
Jakąkolwiek.
Opinię.
W dodatku. Nic.
O tym.
Nie.
Wiedząc. Pozostawiając.
To.
Komentarza.
Zapraszamy.
Na.
Fragmenty.
Naszego.
Występu.
Ej, ale ja ciebie też.
I pokaż siłę i bierz od życia to, co chcesz! Walcz!
I pokaż siłę i bierz od życia to, co chcesz! Walcz! I pokaż siłę, zwycięzca tylko liczy się.
Jeden z nich nie gruchał, bo to był wiewiórek! Ojdana, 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 ojdana.
Mówi wuj do wuja, mój te drogi wuju, ja dwa wiadra wody podnoszę na schody.
Ojdana, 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 ojdana. Co to za gospodarz, co nie ma ogrodu, co to za dziewczyna, co ma plecy z przodu. Ojdana, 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 ojdana.
Co to za gospodarz, co nie ma chałupy, co za gospodyni, co nie daje zupy.
Ojdana, ojdana.
Mój kochany biust.
To było piękne.
Jedzie!
To jest! Marty! Multi
Ej,
Ej!
Jednokrotność tego przedsięwzięcia wiąże się nierozerwalnie z tym, że to właśnie my w nim partycypujemy. Zapraszam Państwa do środka.